Woda, woda, woda. Ja nie spodziewałem się, że to jest największy przebój grupy Sexbomba.
To jest utwór, który jest bardzo rzadko grany w radiu i tak było zawsze. I stąd może twoje zdziwienie. Dlatego, że on sobie zaczął żyć swoim życiem ileś lat temu, mimo tego, że nigdy nie był grany, nigdy nie był na żadnej liście przebojów, ani nie był żadnym powerplayem. Tak sobie po prostu zaczął żyć swoim życiem.
Jakbym typował, to bardziej bym powiedział, że Halo to ja, który był zupełnie żartem w wykonaniu Sexbomby.
Tak, ale to akurat był kawałek, który w radiach był grany i właśnie jest głównie znany z anteny radiowej.
No o tym mówię właśnie.
Natomiast właśnie Woda Woda to jest taki zespół, który nam dał tą wodę, tlen i wszystkie inne potrzebne minerały, żeby przetrwać tyle lat i nadal grać rock'n'rolla i punk rocka.
Słuchacze tego nie widzą, a ja coś ci pokażę.
Ha, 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 ha. To ja opowiem, to jest pierwszy kompakt, pierwsza płyta debiutancka zespołu Sexbomba i to naprawdę zrobiło na mnie wrażenie, że takie artefakty posiadają ludzie radia.
No my mamy w radiu dużo ciekawych rzeczy, szczególnie tu w Trójce. I to chyba pierwsze wydanie w ogóle.
E, chyba tak.
Ale my nie mówimy o historii dzisiaj. Mówimy o tym, że mamy absolutną premierę w Trójce w tej chwili, nowy utwór Sexbomby, Mamy problem.
Postanowiliśmy go zadedykować w ogóle ludziom, którzy się zmagają z problemem bezdomności. I o tym jest, zachęcam, bo już też odpalił się jako premiera teledysk do tego utworu Mały Problem. Zrobili y, obraz do filmu ludzie z kanału Dobry Kongo i y, film cały y, do tego kawałka i ten kawałek poświęciliśmy problematyce bezdomności, bo tak wiele jest tych górnolotnych obietnic, tak wiele jest tych z najwyższej półki y, y, obiecań polityków, y, które składają nam każdego dnia, a tak mało jest namysłu nad losem ludzi naprawdę nieszczęśliwych, którzy naprawdę niewiele potrzebują do tego, żeby poczuć się lepiej. Mówię o tym, że ludzie są bezdomni, o tym, żeby pomyśleć coś, żeby utrzymanie mieszkania, takiego zwykłego mieszkania w Polsce było na niższym poziomie, przecież to jest możliwe. I, i trzecia rzecz, żeby wiadomo było, gdzie można bezpiecznie się schronić, jak, jak zacznie się dziać coś niedobrego. Takich prostych rzeczy brakuje. I to nie jest przytyk do kogoś konkretnego z imienia, z nazwiska, ani z jakiejś organizacji, tylko ogólnie takie zwrócenie uwagi na to, że to są bardzo ważne rzeczy. Oprócz tych takich najważniejszych i mówienia o najważniejszych dokumentach w państwie, jakie istnieją, to jeszcze warto się nad tym pochylić, bo od tego się zaczyna i demokracja, i jakieś spokojne życie. Ja tak uważam.
Sexbomba zawsze była zespołem zaangażowanym, może mniej politycznie, właśnie społecznie, mam wrażenie.
Bo te społeczne sprawy są ważniejsze, ciekawsze, bardziej warto takim ludziom pomagać. Ja może jeszcze o tym samym singlu powiem, bo właśnie taki pomysł był, że, że, że ponieważ wiedzieliśmy, że jego data nałoży się na datę wyborów, no tak się po prostu złożyło, to chcieliśmy nadać mu inny wydźwięk.
Jasne, po to jesteśmy.
Właśnie, żeby on nie służył jakiemuś takiej szarpaninie politycznej, której ja osobiście nie lubię, tylko żeby on służył zwrócenie, zwróceniu uwagi na takie prawdziwe problemy społeczne, które w naszym kraju są i które ponad podziałami politycznymi po prostu z dobroci serca warto jest się nad tym pochylić i to zobaczyć. I bardzo zachęcam, oprócz słuchania tego utworu, do obejrzenia teledysku do tego utworu, który już jest dostępny w sieci W sieci ja może podpowiem, że to jest Mystic Production T V, taki kanał i tam można go zobaczyć razem z różnymi innymi teledyskami. I jesteśmy bardzo zadowoleni z brzmienia, które uzyskał Marcin Buźniak, który był odpowiedzialny za nagranie, realizację, wyprodukowanie tego utworu. Za warstwę teledyskową, no w radiu, no ale powiem, taki kanał Dobry Kongo. Wspaniali ludzie, którzy tworzą z bezdomnymi jedną wielką rodzinę. Oni się włączyli w tą naszą akcję i w tej kooperacji takiej powstał ten teledysk. No i oczywiście cała moja wesoła załoga, czyli Maciek Gortatewicz na gitarze, Piotrek Welcel na basówce, Hubert Traczyk na perkusji, ja Robert Szymański na wokalu i gościnnie w chórkach Adam Szymański. O, to jest pełny skład tego singla.
Czyli twój syn.
Czyli mój syn, tak. O,
No proszę, nowe pokolenie Seksbomby rośnie. Natomiast ja chciałem powiedzieć, a propos tego, co wspomnia- o czym wspomniałeś. Wspomniałeś o, o brzmieniu. Ja byłem zadziwiony tym brzmieniem, bo to, że gracie muzykę gdzieś tam postpunkową cały czas, czy wręcz punkową, to to wasze brzmienie nigdy nie było takie pełne. Tam słyszy się, jak to się ładnie mówi, bebechy w tym nagraniu. Tam jest to wszystko brzmiące na najwyższym poziomie i takie docierające. Tam nie ma, nie ma dźwięków niepotrzebnych.
Fajnie, że na to zwróciłeś uwagę, bo wiesz, po tylu latach grania uznaliśmy, że te płyty, które gorzej brzmią, to my już nagraliśmy. I teraz by się przydało po prostu zrobić coś dodatkowo dla siebie, nie tylko w tej warstwie tekstowo-muzycznej, ale również, żeby to miało jakiś taki sznyt, żebyśmy po sobie mogli pozostawiać muzykę coraz lepszą. E, oczywiście czasami są na tym nawet, nawet do jakichś tam różnic zdań artystycznych dochodziło, pozytywnych, ale mm, ta łódka płynęła w tym kierunku, w którym wszyscy chcieliśmy. W tym duża bardzo zasługa Marcina Buźniaka z Axis Audio, który, z którym współpracujemy od jakiegoś czasu. I on to wszystko bardzo ładnie, pięknie doszlifował. Nie będę ukrywał, że ja byłem takim łącznikiem między całym zespołem a nim i e, troszeczkę tam swoje pięć złotych <laughs> wkładałem do tego brzmienia, ale to, e, tak jak powiedziałem, to były grosze, właściwie nie tyle pięć złotych, co pięć groszy, to były groszowe sprawy. On był odpowiedzialny za, za to brzmienie, które jest. Ja jestem z tego bardzo zadowolony.
Ja może jak zwykle mylę troszkę to, co mi się w głowie gdzieś tam kołacze z tym, co jest naprawdę, ale jakbym powiedział, że to troszkę Bad Religion momentami.
Że co bardzo?
Zespół Bad Religion.
A, oczywiście. Ja wiem, to fajne porównanie, Bad Religion. No myślę, że to jest taka kapela, która trochę dłużej istnieje <laughs> niż Sexbomba i trochę większy rozgłos na świecie zdobyła. E, podoba mi się to porównanie. Okej, niech zostanie.
Dziękuję bardzo, Robert Szymański.
Jeszcze tylko króciutko zapraszam, zapraszam, bo gramy cały czas koncerty, a trzynastego kwietnia gramy z zespołem K S U w Białymstoku.
A, koncerty jeszcze, byśmy zapomnieli o koncertach.
Sexbomba K S U Białystok. Będzie pierwszy koncert po ukazaniu się nowego singla. Będzie się działo dużo.
A potem co? Na południe Polski razem, na południe Polski z nimi razem, z K S U?
A potem następne koncerty i płyta.
W Bieszczady?
Z K S U gramy, grywamy często, dlatego jesteśmy zaprzyjaźnieni, zakolegowani i w ogóle jeśli chodzi o mnie, to doskonale mi się gra z zespołem K S U, wspólne koncerty. I jeszcze powiedzmy, że ten nowy singiel Mamy Problem to jest zapowiedź nowej płyty Sexbomby. Ona będzie zatytułowana Sztuczna inteligencja kontra prawdziwa głupota i już niedługo się ukaże również.